Dość tej kur... To jest właśnie kunisko, szmacisko. Dość, że już tutaj to koło tak piszczy, ale to jeszcze pół biedy, to jeszcze jedzie. Słuchajcie, to sprzęgło się ślizga. Ja nie wiem, czy te tarcze żeśmy nie przypolili wtedy, czy za dużo tego oleju, czy ja coś znowu źle zrobiłem, czy te nakrętki źle poprzykręcałem, albo za słabo poprzykręcałem. Nie wiem. Plan jest taki, że spuszczam olej i zobaczymy, jak się będzie na suchym zachowywał. Jak będzie na suchym ok, to damy trochę mniej oleju, kurwa. Bo jutro co? Warszawa, piknik RR Moto, przecież kuna musi zapierdalać. A tu jest nowa atrakcja, bo ta kuna od RR, ona już odpala. Tylko oczywiście jak jest linka źle, ta linka zła, ta linka zła, ta linka zła, a muszę tu założyć ten licznik, żeby to kunisko jako wyglądało, bo jak je kopniesz, to odpala. Także szmaciska. Czyli dlaczego ja to lubię? Powiedzcie mi, dlaczego ja się męczę z tymi... Widzisz to, kurwa? To nie jest zabawa. To jest kurwa walka, rozumiesz? Ogar jest jak życie, kurwa. Musisz być hardy, kurwa. Chcesz jeździć ogarem, to nie możesz być pizdą. To są kurwa niemożliwe historie. Rozumiecie, że jutro jest ten piknik? I widzieliście, że dzisiaj kuna napierdalała. Ta tutaj tylko linka, więc nawet jak ta linka nie będzie działać, to ją wsadzę, żeby była. Słońce na mordę. I słuchajcie, spuściłem ten olej, no i popatrz na to, kurwa. Leci. Nic. Nic. Nic nie robi. Ja i moja chihuahua mamy tego dość. Dobrze, że mam panią tutaj w sklepie, bo okazuje się, że miała tarczę sprzęgła, bo mi się wydaje, że wiecie, ja na tych sprzęgłach jechałem do Katowic, upaliłem to sprzęgło. Dzisiaj też się okazuje ślizgało, wy tego tam może wy nie kminiliście, ale się ślizgało jak wracałem. Zresztą nie nagrywałem jak wracałem, jak skurwysyn. I co? No sam miód, jest godzina 18, a ja jutro muszę być w Warszawie. Zobaczcie, jakie dostałem auto. No chyba komuś się coś w głowie popierdoliło. Powiedziałem, że auto na B, żeby mi weszły dwa motorowery. No to mogę wziąć kurwa 20 motorowerów. No ale kto by tam patrzył. Także słuchajcie, ja już teraz tego nie wrzucam, zobaczymy. Mam tarczę sprzęgła. No i kurwa będę się bawił z tym sprzęgłem. Tutaj linkę jak założę nie będzie działać, to już jest ten. Najwyżej będzie kuna chodziła na pych. No powiem wam, dramat, sam miód, masakra, kurwa. Masakra. I oby to było tak, bo ja nie wierzę, żeby te śrubki zeszły, co dostałem od Piotra tą część do sprzęgła, więc oby to były, słuchajcie, tarcze, bo ja te tarcze wymieniłem jeszcze przed wakacjami i wiecie, jadąc do Katowic je upalałem. Dzisiaj upalałem, kiedyś upalałem. Mi się wydaje, że te po prostu tarcze się rozjebały. Także przebieram się i dam wam znać wieczorem, czy to działa. Najwyżej ta chyba będzie chodziła tylko na popych. Tamta odstrzała. Wiecie, co dwie kuny to jedna. Kurwa, na razie. Och, uspokoiło mnie. Ach, te moje podętne piersi, kurwa. Uspokoiłem się. Okazało się, bieraku na sprzęgło od ziomeczka, okazało się, że troszkę poluzowały się śrubki.
Więc nie muszę wymieniać tarczy, ale już mam kilka części, jakby co. Mam tarczę, śruby tu są odkręcone od silnika, muszę przykręcić. Tu się w starym oleju moczą tarcze. Żebym pokazał to, a mówię tarczę. No to takie ten dekielek z tym takim, kurwa. Zawsze coś. Wlazłem w tarczę z oleju. Kuna niebieska gotowa do wyjazdu do Warszawy. Dobra. Zabiorę laczki do Warszawy, zobaczysz. Tutaj jeszcze założymy ten licznik, ale jak on się nie będzie kręcił, to się najwyżej nie będzie kręcił. Ważne, żeby było złożone kunisko. Najważniejsze jest to, żeby być tam i ona ma polić i polić i... Wnioski są proste. Wszystkie linki, które mam, a mam już czwartą. Niby ta miała być dłuższa niż cała reszta. Nie mierzyłem w sumie, ale tak pisało, że będzie centymetr dłuższa niż te inne, co mam. Chuj, chyba nie jest. Jakby ktoś miał namiar na linkę, która jest dłuższa niż 80, 81 centymetrów całkowity rozmiar linki, nie pancerza. I żeby było jasne, wsadziłem samą linkę bez pancerza. Widać to? Widać. I jak zakręcisz kołem, wszystko działa. Więc, a widzisz? To nie jest tak, kurwa. Zamówię części i zrobię. Zobaczymy, czy ta kuna ma godność i wyjedzie sama. No i co i gówno. No i przed chwilą jeszcze zapoliła. No niestety, tej kunie limit odpalań na dziś się skończył, bo ona dzisiaj parę razy odpaliła, ale tam jest, widzę, dużo mokra świeca, dużo paliwa, ale ona może jeszcze mieć chimery. Generalnie to jest, wiecie, to takie bzdury są, że aż się żygać chce, ale ciemno się robi i pakujemy kuny do auta, narzędzia, benzynkę i kurwa jutro. <laughs> Na przykład w lampie tej kuny są tak popierdolone kable. Przełączka w ogóle, wiecie, jest tylko on-off, lampy i zapłon. Zapłonu nie wyłączysz. Rzeczywiście kabelkiem od masy, ale on jest w środku. Czy musiał... Więc nad tymi kabeleczkami trzeba popatrzeć na schemacik i pomału, kurwa. Ostatnie słowo w tej kurwa męce. Powiem wam tak. Kuny są spakowane. Damy inny obiektyw. Kuny są spakowane. To auto jest za duże na to. Do ściany się nie da. No ale tak jak w poprzek są chycone dobrze, tu trochę dociągnięte, nie kibają się, nie kolebotają. Może ich nie rozdupcymy. Elo załoga. Jutro, sobota, Warszawa. Myślę, że przyjadę gdzieś 10., 11, zanim to porozkładam. No, tak ôd 11 pewnie będę gotowy. Postaram się jak najszybciej. Elo, kurwa.